Zaprosiłam koleżanki na chatę i będziemy was masować dłonie.
O, fajnie.
Ojoj.
Masaż dłoni?
No.
To ja usiądę koło Jamesa.
Akurat tak, nie? Bo Wiesz, o tej ciężkiej
No, przed robotą.
Daj balsam.
wojny.
Bardzo się ucieszyłam, że facetów jest trzech i że trzy dziewczyny już poszły do salonu, bo myślę, nie, nie będę ja masowała już kolejnych facetów, bo zaraz mi przypiszą kolejnych, a tego nie chcę i w ogóle nie chcę ich masować, bo akurat nie czuję się jakoś tak zbyt blisko, przyjacielsko z żadnym z nich.
No,
Czuję to, kurde. A fajnie, naprawdę.
Fajnie, no. A ile siły w to wkłada. Ja cię nie mogę.
No i czy te lata 50. nie były takie, wiesz...
Cudowne.
Nie były złe, nie?
No. Zazdroszczę tym pradziadkom.
Dla was na pewno.
Na śniadanie było cukiereczki, ciasteczka, potem Masaż dłoni.
No. Cukiereczki, ciasteczko, naleśniczki. No. Masuje się ręka, która daje, nie?
No. Właśnie to jest to, że ona...
Tak, dwa.
Ręka, którą ją karmi, i ona jest, wiesz, masowana.
Tak, Tak, bo się nie gryzie ręki, która cię karmi.
Właśnie tak się Nie można, nie można ręką.
Ale super.
Ciasteczko, kubeczek, nie?
Ciasteczko, kubeczek, kawka.
Kolory, tutaj dużo robią te kolory.
Tak, no.
Oj, tak. Ej, to jest fajne, takie relaksacyjne.
No nie? Ale tak się wydaje, masaż dłoni, nie? A to jest każdej części ciała masaż jest fajny. Kamil ma owłosione dłonie. Silne, męskie, duże. Tak, takie dłonie są ładne i atrakcyjne.
O, to tu, jeju.
Możesz poprosić jeszcze Anię, żeby ci zrobiła.
A niech Ania robi dobrze. Niech
Ania dobrze robi.
A Ania robi dobrze. Szczególnie namioty.
Niech Ania zje też sobie cucu.
Jaki ty jesteś wspaniały człowiek, wiesz?
No jestem cudowny.
Ja myślę, że łatka afery namiotowej zdecydowanie do mnie się przekleiła.
Nie no, bo z tym namiotem to jest historia po prostu cudowna.
Oczywiście i była zrobiona tylko po to, żebyś nadal o tym gadał.
No właśnie.
Ach, no tak.
I poprawnie wymawiał nazwisko.
Tak jak ty robisz wiele rzeczy, żeby tylko o tym mówić, tak
Aha. No dokładnie tak.
Chociaż mają o czym gadać, nie, ludzie?
Ania też.
A nikt nie wie, co pod tym namiotem tak naprawdę było.